Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki informuje, że Rada Nadzorcza na posiedzeniu w dniu osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku odrzuciła projekt uchwały z wniosku zarządu o wprowadzeniu dodatkowego odpisu na fundusz remontowy celem przeprowadzenia prac termomodernizacyjnych oraz przyspieszenia prac remontowych w nieruchomości w osiedlu Ogrody dwadzieścia cztery. Decyzję swoją motywowała małym odzewem ze strony mieszkańców budynku na przeprowadzoną ankietę. Na dzień trzydziestego pierwszego marca tego roku stan środków na funduszu remontowym tej nieruchomości wynosił minus pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dwadzieścia pięć złotych i pięć groszy. W związku z powyższym większe prace remontowe będą mogły być rozpoczęte i wykonywane po spłaceniu zadłużenia i zgromadzeniu odpowiednich środków z istniejących odpisów na fundusz remontowy, to jest nie wcześniej jak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a prace termomodernizacyjne odłożone na przyszłość. Jednocześnie zarząd i Rada Nadzorcza składają podziękowania tym mieszkańcom, którzy wykazali się odpowiedzialnością za losy swojej nieruchomości i odpowiedzieli pozytywnie na ankietę.